Kilka spraw gdzieś tam w sądzie wygrałem, bo no gdzieś tam, ale co chwilę jakaś grzywna. No i teraz Sosnowiecki Wymiar Sprawiedliwości chce mi zafundować 6-miesięczny i dwudniowy pobyt w zakładzie karnym, gdyż z uwagi na chorobę mojego ojca, sytuację rodzinną, chorą mamusię, nie miałem możliwości odpracować godzin społecznych. I teraz taka moja prośba, napiszcie Państwo maila do sądu, do Sosnowca, że popieracie wniosek, który złożyłem ja i moja mama, pani prokurator Krystyna Bednarz w stanie spoczynku, żeby sąd sosnowiecki jednak zechciał mi przywrócić możliwość odpracowania tych godzin społecznych. Odpracuję. W 2 tygodnie je odpracuję, w miesiąc je odpracuję. Ja spłacę wszystkie grzywny, wszystkie godziny. Ja od polskiego rządu, od polskiego wymiaru sprawiedliwości, ja nie chcę nic.
Warunkiem realizacji tego nagrania jest wyrażenie przez ciebie zgody na upublicznienie swojego wizerunku, jak również tej wypowiedzi. Czy wyrażasz zgodę?
Wyrażam zgodę. Paweł Bednarz, prezes Fundacji imienia Dobrego Pasterza. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. I ja mam taką bardzo serdeczną prośbę do Państwa, żebyście ten materiał potem gdzieś wrzucali dalej, powielali. Ja też wyrażam zgodę na upublicznienie mojego wizerunku z treścią, która tutaj padnie.
Paweł, nie widzieliśmy się rok. Twój ostatni materiał odbił się szerokim echem w całym kraju. Z tego tytułu miałeś problemy. Co u ciebie słychać?
A dziękuję pięknie. Ja chciałem podziękować Maćkowi, bo ten materiał Maciej Niemas, Jezus nie jest chamem, to był najlepszy materiał. Bardzo dałeś fajny, prowokacyjny tytuł i tutaj kłaniam się dla osób katolików, gdzie ja rozklejałem ulotki na przykład, tak, promujący ten materiał, no a panie, które chodziły do kościoła albo księża, zrywali to, nie wiedzieli, o co chodzi, a to był zupełnie bardzo dobry materiał, także polecam. A co u mnie słychać? No dziękuję pięknie, żyję, jestem szczęśliwy. Prawdziwie szczęśliwy. Samotny, ale szczęśliwy.
Trudno cię w ogóle ostatnio złapać gdziekolwiek. Nie ma cię w przestrzeni publicznej. To jest celowe?
Znaczy się tak, poniekąd tak, bo no, mój tato 2 miesiące temu, 28 czerwca, mój tato zginął w wypadku samochodowym. No dość z takim przytupem, bo jak piszecie Państwo, że mężczyzna zasłabł za kierownicą 28 czerwca i uderzył w stację Carrefour, stację benzynową, to właśnie był on. Był chory na chorobę, która nazywa się narcyzm ukryty i bardzo bym chciał Państwa teraz zachęcić, żebyście zainwestowali w siebie i Zgłębili temat choroby narcyzmu ukrytego. Mówi o tym bardzo fajnie pani doktor Urszula Krupa, ale polecam też Freuda, polecam też różne inne.
To pojęcie było dla mnie obce. Kiedy powiedziałeś przed nagraniem właśnie narcyzm ukryty, zrobiłem wielkie oczy. Jak dokładnie objawia się ta choroba?
Brak empatii, czyli masz jakiś cel na godzinę, na dzień, na tydzień i nie liczysz się z konsekwencjami, co to przyniesie w życiu innych ludzi. Empatia w tym przypadku jest taką jakby powierzchowną empatią. Nie jesteście Państwo w stanie poznać osoby chorą na chorobę narcyzmu ukryty. Trzeba zrozumieć narcyzm, wejść w tą osobę i znać jej życie i wtedy tak to się stanie. Bardzo się cieszę, że mój tato, pomimo iż mógł żyć, w mojej ocenie, no nie zabrał ze sobą jeszcze kilku osób na stacji benzynowej. No, kupił sobie trumnę za 130 tysięcy złotych Hyundai'a Kona i w nim skonał. Zasłabł za kierownicą 28 czerwca o godzinie 17. Ja sobie spacerowałem po górach. Brzuchem przycisnął nogę gazu, gaz do dechy i poszło. Widziałem nagranie 6 sekund, w ciągu których pokonał około 100, 120, 30 metrów. Gdyby 15 centymetrów, no może pół metra w prawo, zabiłby obsługę stacji Carrefour, która ma zakaz udzielania informacji na ten temat. A gdyby jeszcze metr w prawo, to wjechałby z drugim samochodem młode małżeństwo, które udzielało mu pomocy. Tato żył, był nieświadomy, co się stało. Potem raz w szpitalu umarł, odratowano go, drugi raz umarł, odratowano go. No ale jako że mój tato był jajcarzem i lubiał postawić na swoim, powiedział do 3 razy sztuka. W tym czasie ja chodziłem po górach i taki fajny przypadek, bo zjeżdżałem z Pilska i zwoził mnie taki pan, który jest leśniczym i mówi: wie pan co, ja nigdy w życiu ani jednego dnia nie pracowałem, bo ja kocham swoją pracę. Dlatego, tak jak mówiłem, rób to, co kochasz, nie będziesz pracował. I to była niedziela i mówi: wie pan, wczoraj miałem pogrzeb swojego ojca i przyjechało trochę leśników z dalszych odległości, chcę im podziękować. No to ja mówię, proszę pana, ja to jestem przygotowany na swoją śmierć, ale nikogo z moich bliskich. No wtedy nie wiedziałem, że za 8, za 11 godzin będę siedział na balkonie i odczytam SMS-a. Bo chodząc po górach wyłączam telefon.
To są przykre takie sytuacje w życiu.
Zaskakuje, tak, ale śmierć jest bardzo fajną siostrą, polecam ćwiczenie dobrej śmierci. To trzeba sobie w internecie znaleźć, nie będę wyjaśniał, co to, na czym polega. Zrobić sobie takie ćwiczenie dobrej śmierci i śmierć jest bardzo fajną siostrą, która jest sprawiedliwa. Przychodzi zawsze za wcześnie, nigdy nie informuje i bierze kogo chce.
To prawda.
Aha, jeszcze chciałem się odnieść, jeżeli można, odnośnie komisji pana sejmowej, tam z panem posłem Kukizem. No pan poseł Kukiz na razie się 8 lat w sumie, bo to 8 lat on myślał, żeby mnie przeprosić. Teraz będzie drugie 8 lat pewnie myślał, jak to zrekompensować, bo powiedział, że się będzie zastanawiał. Polecam Państwu, to jest w ogóle śmieszne. Na tej komisji troszeczkę tam byłem bardzo zaskoczony i wiecie, teraz ja Wam odkryję taką tajemnicę tej komisji. Tam był taki obraz, ja miałem telefon na stole, ja nie wiedziałem, jak działa komisja i byłem na mszy na godzinę 15, siedziałem w kościele Świętej Anny na krakowskim Przedmieściu, potem siadłem na rower, pojechałem na tą komisję i powiedziałem tak: Jezu, Ty się tym zajmij. I taka fala poszła, te łzy, to wszystko, tam nic nie było zamierzone, nic nie było reżyserowane. I jak nieraz czytałem komentarze ludzi, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to po prostu lepiej nie komentować. Proszę Państwa, i teraz tak. Tutaj, o. Pamiętajcie, że naszymi czynami ujawniamy potęgę naszej miłości. Czyli po owocach się ich poznaje. Nie ma inaczej. I pamiętajcie drugą rzecz. Każda trudność jest do rozwiązania z Bogiem. No jeżeli ktoś jest na przykład chory na chorobę szczela, łuszczyca
Okej.
albo otyłość. A pamiętajcie, że przez twą otyłość gaśnie nasza miłość. Troszeczkę na wesoło chciałbym to. Mamy duży problem. Widzicie Państwo, że świat płonie, tak naprawdę płonie. Klimat się zmienił, mamy wojnę. To już mówią o tym wszyscy. Bardzo mi się podobało, jak pan Grzegorz Braun, jak zrobił sprawę z gaśnicą, powiedziałem, ja wtedy byłem w zakładzie karnym, powiedziałem, to się obróci przeciwko niemu. 2 miesiące temu na komisji w Europarlamencie pan Braun mówił, nawet ładnie mówił i mądrze mówił, ale pan przewodniczący komisji powiedział: Braun, ty głupku, siadaj. I wiecie, co zrobił pan poseł Braun? Pan poseł Braun usiadł. A jak gdybym ja był na miejscu pana posła Braun, to bym skoczył na to biurko, przeskoczył tam do pana tego przewodniczącego, złapał za krawat. Co to ma znaczyć? Jak oni nas traktują?
Stan wyjątkowy nam się zbliża, czyli wojna. Z informacji, które docierają, granica będzie na Wiśle. Polecam materiał na CDA Dzieci Matrixa 2, zrozumiecie, jeżeli będziecie chcieli, zainwestujcie w siebie. Polecam się przygotować na tak zwane, w cudzysłowie, i 3 dni ciemności. Kiedy to się stanie? Kiedy będzie stan wyjątkowy? Bardzo prosto. Stan wyjątkowy będzie wtedy, kiedy jakaś grupa społeczna wyjdzie na ulicę i zablokuje główne arterie komunikacyjne między miastami i w samych miastach i nie będzie można dowozić środków pierwszej pomocy do szpitali, wszędzie w zasadzie, tak? No wtedy siedzimy w domu, palimy papierosa, pijemy kawę z takiej maszynki, tak? Dla żon trzeba nataić ryżu, robimy siusiu i kupę do wiaderka, jak trzeba, 3, 4, 5 dni i to się uspokoi. Nie czytacie Państwo znaków. Rozumiem, akceptuję, ale ja czytam, ja chcę żyć. Po tym jak mnie pan Paweł Kukiz, poseł, przeprosił, po 5 dniach raz do mnie strzelano, mam jedną dziurę w oknie, po kolejnych 14 dniach drugi raz do mnie strzelano, ktoś mi na klatce napisał, Bednarz to cwel i pedofil. Da się, naprawdę da się. I ten napis tam sobie jest. Ja go nie zmażę.
Skąd taka teza, że po 5 dniach to wróci do normy?
Bardzo prosto, bo pamiętacie Państwo stan wyjątkowy, tak? Jak był 81 rok, to też, no nie, te pierwsze dni takie przerażenie, tak?
No nie każdy pamięta, tak?
Ale potem 5 dni, 10 dni, tydzień i się zacznie sytuacja normować. Będziemy w nowej rzeczywistości. I taka informacja dla Państwa, ja mając kanał YouTube, ja Państwa informowałem, ja nie wróżyłem z fusów, bo ja nie jestem wróżką. Mam odciski i tak po prostu <laughs> powiem Państwu, ja w tańcu się nie pierdolę. Tak. Ja mówię prawdę, a prawda ma zawsze ostre krawędzie. Wy nie lubicie prawdy, a ja lubię od ludzi, którzy mówią prawdę o mnie, prosto w twarz. No dlaczego tak? Po prostu tak będzie. Sztuczna inteligencja zaczęła się 3 lata temu, miałem informację, zaczęła się komunikować między sobą, a w łańcuchu genetycznym człowieka, to informacje ze służb, a w łańcuchu genetycznym człowieka starają się wyciągnąć, wygenerować gen odpowiedzialny za wiarę. Polecam Państwu Radio Anioł Beskidów, jest najlepsze, najlepsze. Tak dla Państwa. Ja na przykład noszę szkaplerz karmelitański, tak? Szkaplerz, najmocniejsza ochrona. Najpotężniejszą modlitwą to jest litania do imienia Jezus. No, a to wszystko, ja się teraz z Wami dzielę taką kwintesencją wiedzy. Jak ktoś będzie chciał, to proszę, można zadzwonić do mnie. Ja podam numer telefonu, to jest numer fundacyjny 57347 4047. Tylko teraz tak, nie odbieram z numerów zastrzeżonych. Przedstawiajcie się, bądźcie kulturalni, bo odkładam słuchawkę. I nie straszcie mnie, bo się nie boję. Nie nazywajcie mnie wariatem, bo nie wiecie, o co idzie gra.
2 tygodnie temu zrobiłem, a może tydzień temu to było, wywiad z mężczyzną, który mówił o manipulacji umysłem ludzi za pomocą fal radiowych. Znasz ten temat? Słyszałeś o tym?
Słyszałem o tym, nie wchodziłem w ten temat, bo nie można wszystkim, wiem, że to istnieje. I teraz tak, słuchajcie, no bardzo prosta rzecz.
Mhm.
Bóg, Jezus was przed wszystkim ochroni, przed wszystkim. Dlatego warto jest być w stanie łaski uświęcającej. Jezus lubi, wiecie, Jezus nie przyszedł po to, żeby zbawiać tych takich nawróconych, tak? Nie. On lubi prostytutki, tak. Dlatego z nimi jadał. On lubił złodziei. On z nimi przebywał. Zrobiliście z Jezusa Jezuska. Nie. Jezus jest wojownikiem. To ostry zawodnik. To jest ostry zawodnik. A jeżeli chodzi o to, o czym ty mówisz, w to nie wchodziłem tak na tyle, na ile potrzebowałem dla swojej wiadomości, dla swojej wiedzy, tak, żeby się gdzieś tam ochronić. No i teraz taka jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, ja o tym też nie wiedziałem, też się z Państwem dzielę. Po przebudzeniu należy się napić łyczek wody święconej, to jest pierwszy łyk, tak? A z różańcem, różaniec się kładzie pod poduszkę. No i wszystko. Kiedyś zajmowałem się, proszę Państwa, okultyzmem. To jest bardzo niebezpieczna rzecz. Jak miałem swój kanał, przyjechała do mnie kiedyś taka siostra, 7 godzin była u mnie w domu, nie miała żadnych wątpliwości. To, co żeśmy mówili o tej iskrze i tak dalej, tak?
Tak.
Ja też chcę sam wiedzieć. Ja też chcę sam wiedzieć. Wiecie, tutaj, jeżeli kłamię, to po prostu udowodnijcie mi, że kłamię. I siostra powiedziała, że Panie Pawle, bardzo Panu dziękuję, że zajął się Pan tym tematem. Obnażyłem się, o co pewne osoby z kręgu mi bliskich mają do mnie pretensje, no ale trudno. Po prostu okultyzm, magia, polecam zapoznać się, nie wchodzić w ten temat, ale na tyle, żebyście wiedzieli, że to kopie. Że to kopie. Nawet nie wiecie, jak wiele symboli okultystycznych jest na co dzień na ulicy, w waszych domach, może nawet nie, w waszych samochodach, bo kupujecie rzeczy, no i czyli też domach. Rzeczy, które są te symbole okultystyczne i symbol okultystyczny tak samo jak krzyż, na niego patrzysz, działa.
Myślisz, że to ma coś wspólnego z tym, co się dzieje obecnie?
Tak.
Że to natężenie właśnie tych znaków idzie w parze z tym...
Nie, to jest 100%. To już od razu 100%. I jeszcze raz chciałem przeprosić, bo jak tak patrzyłem na to nagranie na tej komisji, to mówię, tak nieładnie mówiłem, a ja staram się ładnie mówić. Gdyby jakaś panienka chciała Mieć fajnego męża, to niech dzwoni, oczywiście. Spotkamy się elegancko ogolony, pod krawatem. No i teraz na komisji, jak już będzie w Sejmie, jak będziemy obradowali, my, no bo Sejm jest nasz, odnośnie z tego immunitetu, bo pan Hołownia powinien to rzucić, to będę elegancko ubrany, będę merytoryczny, nie będę się jąkał, nie będę mówił do pana przewodniczącego, panie sędzio, a to tylko dlatego, że z sosnowieckiego sądu nie wychodzę i po prostu już mi się pieprzy w głowie. No serio. No teraz zabrałem się tak dość ostro za panów adwokatów z Katowic. Tak, tam chodzi o pana mecenasa Urbanka, o pana mecenasa Sampolskiego, o pana mecenasa Ludwińskiego. Tam jest taka, no tak, no i o pana mecenasa Adriana Kortę. Tak, bo to, co sobie państwo adwokaci bo robią, to po prostu jest nie do pomyślenia. Także państwo adwokaci, już wami zajmuje się, jak również sprawami handlu dziećmi, bo ja cały czas działam, zajmuje się pan prokurator generalny Waldemar Żurek. Bo miałem przyjemność go poznać i pan Żurek podszedł, przywitał się, nie wyzywał mnie, nie ubliżał mi. Merytoryczna, krótka rozmowa. Dostał dokument, pani Kidawa-Błońska również. Także tutaj chciałem Państwu powiedzieć, że ta historia będzie miała zupełnie inne zakończenie.
Wiele wycierpiałeś przez niektóre osoby. Powiedziałeś, że więzienie jest bardzo złym miejscem.
Ja polecam Państwu śmierć i zakład karny. Tylko nie bierzcie tej śmierci tak dosłownie, jak mój ojciec, bo on już nie wrócił. Ja umarłem 31 marca 3 lata temu, ale wróciłem. Moja śmierć ma zupełnie inne dno i zostawmy, nie wchodźmy w to. A zakład karny dlaczego? Dlatego, że poznasz marzenie ósmego kroku. Ósmy krok to jest krok, którego nie możesz zrobić, bo z jednej strony masz drzwi od celi, a z drugiej strony masz kratę i będziesz marzył o tym, żeby sobie móc spacerować jak te panie, ci panowie, żeby móc sobie usiąść tak jak teraz my siedzimy. Tak, wiecie co się dzieje w niedzielę w zakładzie karnym? Jak mi się czegoś nie chce, tak, to sobie od razu przypominam ten dzień tygodnia, ta godzina, co ja robiłem na celi 121, gdzie się nade mną znęcali, i na celi numer 7, gdzie się też nade mną znęcali, i 12 w areszcie śledczym w Sosnowcu, a tutaj zakład karny Herby. Nie mogłem się bronić, nie jestem takim, nie daję się bić, po prostu nie chciałem mieć bójki na celi, a tak to bym ogarnąłbym to. Ogarnąłbym to. Wiem, co mówię. No ale oczywiście wy macie swoje zdanie. I dziękuję tym wszystkim youtuberom, którzy mnie osrali w internecie, tak? Począwszy od tych wszystkich, którzy za śmierć pana Michała Żulikowskiego. Wiecie, kto jest odpowiedzialny za śmierć Michała Żulikowskiego?
A wam bardzo powiem wam, pani Ewa Hajewska, to powiedział mi pan adwokat Kamiński, jak oglądaliśmy nagranie. Mówi, panie Pawle, wie pan, kto jest odpowiedzialny, że to się stało, ta bójka przed sądem w Sosnowcu? A ja mówię, nie wiem, ona, bo pan chciał odejść. To było na nagraniu. Mówię, Ewa, chodź, chodź już. A ona się lansowała. Tak. Radca prawny Ewa Hajewska. Poznałem ją w kancelarii Łukasza Urbanka. A kim jest Łukasz Urbanek? Łukasz Urbanek jest okultystą, bo płaciłem mu, tak, bardzo duże pieniądze. On mnie oszukiwał, okłamywał mnie tak, że normalnie w żywe oczy. I zostałem w tej kancelarii tylko dla pani Katarzyny Zasada i dla pani Ewy Hajewskiej. Mówię, dziewczyny, jak ja tutaj pójdę, to już koniec po was. No i co? No i stało się tak, że myśmy były na przykład jakieś tam 5 spraw do omówienia, a on mówi, nie, nie, panie Bednarz, tego nie możemy omawiać, bo ta sprawa jest pod żywiołem ognia. A dzisiaj mamy żywioł ziemi albo powietrza. Ja mówię, no pięknie, to po prostu to jest w ogóle, polecam z adwokatów, jakbyście państwo mieli kiedyś jakieś problemy, to polecam pana Michała Ubika w Katowicach. Najlepszy, najlepszy adwokat, który was nie naciągnie. Kilka spraw gdzieś tam w sądzie wygrałem, bo no gdzieś tam, ale co chwilę jakaś grzywna. No i teraz Sosnowiecki Wymiar Sprawiedliwości chce mi zafundować 6-miesięczny i dwudniowy pobyt w zakładzie karnym, gdyż z uwagi na chorobę mojego ojca, sytuację rodzinną, chorą mamusię, nie miałem możliwości odpracować godzin społecznych. I teraz taka moja prośba, napiszcie Państwo maila do sądu, do Sosnowca, że popieracie wniosek, który złożyłem ja i moja mama, pani prokurator Krystyna Bednarz w stanie spoczynku, żeby sąd sosnowiecki jednak zechciał mi przywrócić możliwość odpracowania tych godzin społecznych. Odpracuję. W 2 tygodnie je odpracuję, w miesiąc je odpracuję. Ja spłacę wszystkie grzywny, wszystkie godziny. Ja od polskiego rządu, od polskiego wymiaru sprawiedliwości, ja nie chcę nic. Od państwa też nie chcę nic. A jak już coś bardzo chcielibyście dla mnie zrobić, to ogarnijcie się. Zaufajcie Bogu, dajcie Jemu szansę, tak? Pomódlcie się za mnie. A jak ktoś będzie chciał wpłacić na konto fundacji złotówkę, super, tylko niech to będzie dar serca.
Paweł, to co powiedziałeś na końcu, to jest piękne.
Wiesz co, nie wiem czy piękne, prawdziwe. Polecam Augustyn Pelanowski. Pamiętajcie, jest problem, jest rozwiązanie. To się z Maćkiem spotkaliśmy przypadkowo. Jestem tak upieprzony, bo po śmierci ojca chodzę po górach. Chodzę po górach. Ojciec to nie jest to samo, co mama. Najważniejsza osoba w życiu każdego dziecka to jest ojciec. Chociaż wiecie, że każdą Magda Anioł śpiewa taką piosenkę o karierze, że karierą każdej kobiety jest być matką. I pamiętajcie, łaska jest dla osoby obdarowanej, czyli małżeństwo jest łaską, a dar to jest, musisz się z nim dzielić. Dzieci są darem, na przykład. Albo masz jakiś charyzmat, tak? Jakiś tam dar masz szczególny, to musisz się nim dzielić. Jeżeli nie będziesz się dzieliła tym darem, dzielił, zostanie zabrany. Narcyzm ukryty jest straszną chorobą. Doktor Urszula Krupa. Zainwestujcie w siebie, poznajcie historię swojej rodziny, a poznacie swoją historię. Nie wchodźcie w okultyzm, magię i New Age tak zwany. Kopie zabija na śmierć. No tak. Życie. I Pan Bóg do rzeczy wielkich wybiera narzędzie marne. Dlatego do tej rzeczy akurat jakiejś tam wybrał mnie, do tej, bo się do tego w ogóle nie nadaje. Zupełnie. Ja się do tego zupełnie nie nadaję. Zupełnie. To spotkanie zupełnie przypadkowe, bo najczęstszym imieniem Jezusa jest przypadek, a w zasadzie jedynym, było zapisane w Piśmie Świętym, zanim powstał świat. Robiłem zdjęcie takiemu mężczyźnie, który karmił gołębie, a ja z córeczką, a ja przypomniałem sobie, jak moja córeczka była taka malutka i syn, byliśmy tutaj, też karmiłem gołębie, chciałem mu zrobić zdjęcie i słyszę: Paweł. I mówię, no nie, zaraz ktoś mi znowu chce poubliżać, powyzywać albo w łeb dać. No, odwracam się, a tutaj Maciek.
O to ja, tak.
A ja myślałem, chodząc po dworcu, po Krakowie, spałem na dworcu sobie, tak sobie lubię. Ja lubię w takich fajnych miejscach, gdzie można normalnych ludzi spotkać. Nie celebrytów, nie z pangą w kieszeni, nie w tych super samochodach. Jeżdżę autostopem i proszę Państwa, mam taki kijek, samobijek. Jakbyście chcieli kiedyś pójść w góry, serdecznie służę pomocą. Nauczę, pokażę, podzielę się swoim doświadczeniem i bardzo chętnie posłucham waszych historii. Mam osoby, które wam pomogą we wszystkich sprawach dotyczących człowieka. Również na raka jest taka pani, która ma lekarstwo na raka, które wielu pomogło, to jest tak zwane jaskółcze zioło, wysyła to ludziom, tak? Mam do niej numer telefonu. No jest to problem. Jest to problem. Problem jest to, że daliśmy się oszukać. Daliśmy się oszukać po prostu. Ugotowali społeczeństwo polskie tak jak się gotuje żabę, czyli do zimnej wody wrzucili żabę i leciutko. To już jest koniec. Wczoraj spotykam takiego mężczyznę młodego z Mołdawii, na dworcu sobie siedzimy i on mówi, no, że to już koniec, że wojna, fucked up.
No dokładnie, oni wiedzą, wszyscy wiedzą, a ja tak patrzę, obserwuję, a ludzie chodzą i zachowują się, jakby nic się nie działo, jakby miało być wszystko w porządku. Pamiętajcie, nie wszystkich uratujecie. Chcesz uratować swoją, nie wiem, dziewczynę, żonę, mamę, to uratuj siebie, zainwestuj w siebie, postaw siebie, zbuduj siebie, że w takim momencie godziny W, która nadejdzie, po prostu ty będziesz wiedział, gdzie masz co, gdzie masz kto, gdzie, jak się spotykacie. Bądźcie przygotowani na najgorszy scenariusz i pomyślcie, że on nie nastąpi. I pięknie żyjcie, ale jak on nastąpi, nie będziecie się pocili, tylko wtedy założysz czapkę, ubierzesz buty górskie, weźmiesz kluczyki od samochodu albo plecak spakowany i pójdziesz w pizdu. W pizdu to jest taka piosenka, polecam Państwu, Japa 2025 w Łodzi. Byłem w tym roku na tym festiwalu. Ja cały czas jeżdżę, staram się weekendy gdzieś jeździć, żeby informować ludzi o fundacji i przede wszystkim o problemie handlu dziećmi, w który, no niestety, Kościół katolicki jest uwalony, jeżeli chodzi o adopcje zagraniczne, a w kurii sosnowieckiej z pełną odpowiedzialnością na tą chwilę poza biskupem jako osobą nie zmieniło się nic.
Paweł, przystopujmy. Uprzejmie Ci dziękuję za tą wypowiedź. Mam nadzieję, że znowu się spotkamy kolejny raz. Być może tu w Krakowie albo gdzieś na szlaku.
Zapraszam.
Życzę Ci wszystkiego dobrego.
Ja Państwu życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się i pamiętajcie, bez Boga ni do proga. Daj szansę Jezusowi. Wpuścił w maliny, pozwolił ci wejść w maliny, On cię wyciągnie. Ty się zajmij Jezusem, a On się zajmie wszystkimi twoimi sprawami. Na koniec wam tylko powiem jeszcze jedną rzecz. Jestem na mszy świętej u sióstr na Kierocińskiej, tam jest komunia pod dwiema postaciami i jest bardzo, no ksiądz, mój kierownik duchowy już teraz poszedł do Częstochowy, ksiądz Zbigniew opowiada historię, że pewien biskup został zabrany, aresztowany, był na misjach i spędził 13 lat w więzieniu, z tego 9 w pełnej izolacji, tak? I tak se z Jezusem gadał, a Jezus mówi do niego, mówi tam mam te wszystkie różne fundacje, jakieś tam hospicja, szpitale, a Jezus mówi do niego, słuchaj ty, Kazek, biskup, ty się zajmij mną, a ja się zajmę wszystkimi twoimi dziełami, bo one nie są twoje, bo twój jest tylko grzech, one są moje. Dałem ci szansę, żebyś je zrobił. Twój jest tylko grzech, mój też. Różnica między nami jest taka, że ja jestem świadomy, ty jeszcze nie.